Witam bardzo serdecznie, gramy w co chcemy League of Legends. Gram Garenem i postanowiłem e, nagrać tą partię, dlatego że mamy troll team. E, Lucian poszedł w dżunglę, e, Akali będzie na midzie, to oczywiście, e, Vayne z Masterem E, gdzie Master ma być jako A D carry. A, masakra. Trochę pomogę mu tankować. Dobra. Przeciwko sobie mam Shena, w teamie jeszcze Diana, Leona, Quinn i Xin na dżungli. Oczywiście mówię o teamie przeciwnika. O, będzie ciężko. Ja oczywiście runki pod tanka. Kurde. Będzie ciężko mi z tym Shenem. Będę musiał dużo, mocno uważać. O, jeszcze nie weszło. God damn it. Muszę popracować nad swoimi last hitami, bo to jest masakra. Dobra, mam pełne zdrowie już. Niestety Shen ma już trzeci poziom. Kurde! Nie zlast hitowałem tego, no. Muszę go jak najlepiej obijać. Mam z nim dużo większe szanse niż on ze mną. Mam przynajmniej taką nadzieję. Kurde, co, co ja mam z tymi last hitami? Dobra. Wszedł. Teraz go nieznacznie uderzyłem. Właściwie to nic mu nie zrobiłem. I ten mój low damage. Masakra. God damn it. No. Gro! Sam lamiak. Nie powiem co.
No, co jest? Nie mogę zlast hitować. Mocno go tu spuszowałem.
Pierwsza krew.
O, Diana pokonała Akali, czyli już jest niedobrze. Ciekawe, jak tam reszta sobie radzi. Na razie to tak trochę kiepawo. Dobra, niech odpuszuje trochę sobie. Kurde no. Z tymi last hitami to naprawdę jest coś u mnie nie tak. No patrzcie. Już myślałem, że nie zlast hituję tego, no. To by była masakra. Dobra, jest ulti. No, fuck sake.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie chciałbym za bardzo pod tower się wpakować. I nie chciałbym, żeby Xin też za bardzo przyszedł. Bo to się będzie wiązać z bardzo niemiłym doświadczeniem. Bycia po prostu zownionym. dwadzieścia pięć creepów. On dwadzieścia cztery. Tyle, tyle dobrze. Przynajmniej mam lepsze last hity od niego. Ale ja mam odpowiednie skille do last hitowania, więc to nie jest aż takie trudne. No, fuck sake. Dobra, jeszcze troszkę. Poszedł. Poszedł. Nice. Trzymam go cały czas pod towerem. Jest to bardzo duże zagrożenie dla mnie. Jeśli przyjdzie Xin, to raczej szans nie mam żadnych.
Sojusznik pokonany.
Przeciwnik pokonany.
Co? Stauntował mnie, jeszcze Silensa dostał ładnie.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Trochę mu tutaj zbiłem tego pancerza i hapsu. Ale skubaniec się dobrze trzyma. Mamy dokładnie takie same itemy, więc ja sobie po prostu trochę lepiej damage'owo radzę. Dobrze go tutaj obiłem. Dość mocno i skutecznie. God damn it, no. Dobra, teraz trochę w ofensywę więcej. I jakoś tam sobie na dole radzą. Nie wiem, jak tam Lucek. O, Lucek szósty poziom, czyli też nie ma tragedii. Dobra, dalej go trzymam pod towerem. Dobrze go obijam. Jak najmocniej się da. I jak najlepiej się da, również staram się pushować tutaj. O, Queen po prostu zowniła bota. Widzę. Nie, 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 nie damy się wciągnąć pod tower. Jeszcze nie.
Sojusznik pokonany.
Chciałbym go zrobić pod tym towerem. Jak będę miał już ulti. Mały miss. A jeszcze dostał silensa. I damage z silensa. Wreszcie użył potki. Cieszy mnie to. Teraz staje się trochę bardziej bezbronny. I mamy tutaj przykład nieładnego ganga.
Ups! Ale się wpierdzieliłem! Dostałem taunta, a teraz zginąłem.
Zostałeś pokonany.
Lu- Lucek też padnie. Nie ma siły.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ale ja sobie za to co nieco dokupię. A, no cóż.
Wróg sieje spustoszenie.
No cóż, padłem. Wayne ma dwa jeden, dwa dwa ma Lucek, Akali zero cztery. Ja rozumiem, że Diana nie jest prostym przeciwnikiem, ale zero cztery grając Akali. No trochę przegięcie. Zobaczymy, co ten Shen sobie wykmini tutaj. Dobra. Będę chciał spuszować jak najlepiej ich tower na topie. O, mamy Shena. I co on ma? Pas giganta i budki tabu, czyli będzie teraz znacznie szybszy. Dobra. Na szczęście ma nadal dziewiąty level. Tyle tylko, że się dużo lepiej healuje skubaniec.
Sojusznik pokonany.
Nadal mam poziom wyżej.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy na koncie wroga.
Naprawdę, tak jak mówiłem, totalny troll team. A ja tego nie wykeruję. Nie przeciwko takiej drużynie. Tylko dlatego to nagrywam, bo to jest z góry przesądzone, że to będzie luz. Nieważne, co będę robił. Za chwilę mnie tutaj zgangują i się po prostu skończy mój dzień dziecka. Idę ściągnąć tą Dianę. Postarać się ściągnąć ją.
Zniszczono twoją wieżę.
Właśnie pod tower.
Trochę mnie obiła. Pójdę na bota. Na bocie jest Leona z Queen, więc nie będzie łatwo. I pytanie, czy mają warda.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, jeden zgon.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Dobra. I teraz mamy tutaj Xina.
Koniec serii.
Dobra, jeden koniec serii.
Koniec serii.
I drugi koniec serii.
Sojusznik pokonany.
Czyli coś przynajmniej ruszyło. Coś ruszyło na plus. Shen tutaj mi spuszował mocno tower, ale to myślę, że nie szkodzi. Dobra. Zwijka. Pora ruszyć cztery litery. I zomnomnić tutaj Shena. Trochę długi cooldown mam na ulti. To nie jest dobrze. <laughs> Trochę afraid. Użyła szpotki swojej drugiej.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
A Kali fiduje. Po prostu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, padł kolejny tower. Pięknie. To mi się podoba.
Zniszczono twoją wieżę.
Tu jestem. Nuby. No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ach. No zabij. Pięknie. Jego też.
Przeciwnik pokonany.
Strasznie tankowaty się zrobił.
Przeciwnik pokonany.
Ale pięknie.
Dwa trupy.
No dobra. Wayne ładnie tutaj dała czadu. I ja sobie teraz mam tysiąc pięćset golda, tak? Teraz muszę wykminić, co ja chcę osiągnąć tak naprawdę. Wezmę tłuczek i wezmę sobie kilka potek plus dwa wardy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<clears throat> Tak, Wayne ładnie tutaj zagrała, bardzo mi się to podobało. Akali strasznie nafidowała Dianę. Diana jest sześć trzy. To jest już bolesne.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Piąteczka. Cześć, Xin. Dobra. Tutaj Lucek ruszył w pogoń. No nie, niepotrzebnie, panowie.
Pustoszenie.
Dobrze.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Albo i nie dobrze. Run, Lucek! Nie zatrzymam go na długo.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, poszedł as. No nie wierzę, jak my to wygramy, a <laughs> wygląda wszystko na to, że wygramy, to będzie po prostu najbardziej epicki win na świecie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jesteśmy już przy inhibitorze. Mieli taką przewagę.
Run, bitches! Czemu oni się z nimi biją?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, idę stamtąd.
Pokonany.
Styknie tego dobrego.
Pokonany.
Dobra. Zabiorę sobie te wraty. Jeszcze jedna potka. I przydałby się jakiś wardzik jeszcze jeden. Tutaj. Jest Leona. No cześć. Fajnie, że mnie widzisz. Wrócę się teraz. tysiąc sześćset dwadzieścia jeden mam. Dobra, czterysta siedemdziesiąt pięć i tysiąc. I idziemy dalej. Ja jestem tutaj do tankowania, więc będę tankował. Chociaż ten Shen wcale nie jest mniej tankowaty. Tyle, że on się zrobił czysto pod A D, więc Akali z-, będzie zadawać mu mega damage.
Sojusznik pokonany.
Tu jestem. <laughs> A przede mną to uciekają. No chodź.
Przeciwnik pokonany.
Pięknie.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Spustoszenie.
Poszedł. No. Why?
Unicestwienie.
Dobrze jest, bardzo ładnie. dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden dla nas. Teraz bardzo sfailili ogółem. Zniszczmy więc ten inhibitor. No bijrzesz, tankuję to! Boże, co za człowiek. Spokojnie moglibyśmy ich tutaj udupić jeszcze. Teraz dopiero przyszli. Dobra. I zwijka. Eee, znowu mam tysiąc trzysta golda, czyli znowu trzeba się wrócić. Dobra, wezmę budki w takim razie teraz. I idziemy dalej. Teraz już mi Shen nie ucieknie. Mam nadzieję. No i tak z przegranej gry na razie prowadzimy. pięć dwa dziesięć. Mam staty, bardzo ładne. dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden dla nas.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Poszedł! Takie ulti to ja rozumiem. A Queen sobie tutaj leci w gumy. O, jeszcze jest Diana.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Dominacja. Unicestwienie.
Bardzo ładnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej. Okay. Nie chcę blue. Po co mi blue?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra. Padł kolejny tower.
<laughs> O. <laughs> Faktycznie, Queen ma Thornmaila. Nice shit. Okej. Ja mam znowu sporo golda, więc będzie trzeba się jak coś wrócić. Jeszcze tylko sobie wilczki zrobię. Eee, dobra. Mogę albo plemienną, albo tasak. Na razie tasak złożę. I wezmę sobie dodatkowy kryształ. Akali właśnie padła? Nie. Teraz padła. Ale ja już tam biegnę.
Dwa trupy na koncie wroga.
O, ładnie ich tutaj posprzątali.
Pięć trupów.
Dobra.
Unicestwienie.
Vayne też jest ładnie napakowana. Dzięki temu. osiem cztery. dziesięć cztery ma master, ja mam siedem dwa dwanaście. Po prostu coś pięknego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Bosko. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
To było dobre. Poddali się. No cóż.
Zwycięstwo!
To był najbardziej troll team, jaki widziałem. Mogli to spokojnie wygrać. Ale cóż. Z początku prowadzili i to bardzo ładnie, ale później wszystko się odmieniło w jednej chwili i to mi się podoba czasami w League of Legends. Najbardziej niekonwencjonalne teamy bywają najbardziej skuteczne. Tymczasem do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, heja!